And that's how it is now. You better dip on the dance floor now. Get on the rhythm now. I'ma say,
Zapraszam ciebie na to spotkanie i wtedy wrócisz ty do domu po dziesiątej, ale nic ci się nie stanie.
O, muzyczka jest, kombajnista jest.
Kamerzysta jest.
Zacznijcie kurwa kręcić. Zacznijcie kręcić. Płasz koguty tam bije. To takie... A nie trąbi. <laughs> Nie trąbi. Łapanie.
Cio, jest tak.
Przycisk. A prąd nie jest włączony bada, nie? No nie zatrąbi.
A gdzie tu jest kluczyk?
Kurwa, kluczyka nie ma. Tu jest na ten. Tu jest ten nowoczesny, to można kartę.
Jest kluczyk, ale kluczyka nie ma.
Zostaw.
Kluczyk jest, ale nie ma.
No, zajebali kluczyk. Kurwa, ujebał, ujebał.
Nie, nie ja. Nie ja.
Ujebał.
Nie ja. Jest, dobra.
Ja zamrażarka jest?
Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj.
Dani. Właśnie do niej chuj. <laughs> Kurwa. Kurwa jebany. <laughs> No dobra.
U S A, you were born to rage, so come on!
Zostaw, bo urwiesz.
Ale nie widziałem. No patrz. Nie, patrz, tu jest fajny gaz. Ej. Tu.
No.
Sztyknij pedały. Ale urwa.
Patrz jak to.
Takie jednorazowe, nie?
No.
Ty zajebali nakrętkę, patrz. Nakrętkę zajebali. Hmm? Jakie chuje.
Mas.
Zostaw, bo zepsujesz. Poptykaj. Och. Och.
Czekaj, bo się...
Och.
Ej, gdzie jest ten stacyjka? A, jest tam.
Wszystko ptykaj.
Nie, nie wszystko.
Wszystko, bo to są silniki pokazowe. Nie się zepsuje. Kupimy nowe. <laughs> Ty zasłonka, kurwa, jest, patrz. Hmm? Jaki bajer.
Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba.
Malowane usta, malowane oczy, o, każdy młody chłopak w ogień za nią skoczy. Malowane usta, malowane oczy, o, na kogo nie spojrzy, tego zauroczy.
Patrz, jakie neony mo. To jest po tuningu. Gdzie? To jest kurwa po tuningu, bo neony mo wbudowane.
Jest na tym świecie dziewczyna, co bardzo ładne imię ma, i tylko ona jedyna ze wszystkich dziewcząt najładniejsze ma. Malowane usta, malowane oczy, o, każdy młody chłopak.
Pozdrówcie widzów.
No, pozdrawiamy widzów naszych wszystkich. Ty masz mniej ode mnie, to się...
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Bierz cukierka, bierz cukierka. Cukierka bierz. O. No, idziemy. <laughs>
Jak ja kocham te czarne loki, loki, kiedy ręce wplatam w nie, gdy z jej ramion jak strumień po piersiach spływa.
Ej! Wyłaź i zamykaj ją, bo zaraz przyjdzie ochrona.
Właśnie, zaraz przyjdzie tu kurwa i odpuści.
Zamykaj, bierz kluczyki do domu dali.
Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi gra.
Kluczyki to też ci pasują, to może uniwersalne.
Bo weszli do środka.
Z oczyrechnia. Co, na zwarę bierzesz?
Ej, to to... to...
A prąd jest włączony?
Kluczyk nie pasuje.
A. O, spokojnie.